I prawniczego zaczynam się zastanawiać, czy tu nie wchodzi w grę artykuł 255 paragraf 3 kodeksu karnego, czyli publiczne pochwalanie przestępstwa. Bo pamiętajmy, że panowie Wąsik i Kamiński to nie są żadne ofiary, to są skazani, są przestępcami, co stwierdził sąd w dwóch instancjach i zostali osadzeni zgodnie z polskim prawem. I jeżeli mówimy o ofiarach, bo ja tego nie jestem w stanie znieść, że gloryfikuje się tych dwóch panów, którzy zrobili krzywdę wielu ludziom. I zastanawiam się, czy ktoś jeszcze myśli, to było bardzo dawno temu i może dlatego, czy ci młodzi ludzie, którzy patrzą dzisiaj na to, obserwują, wiedzą, kto to był Andrzej Lepper, którego zaszczuto, który w końcu mówi się, że popełnił samobójstwo.
Taka jest oficjalna wersja policji, to już nie podważajmy w takim razie.
Doprowadzono go do tego. Taka jest oficjalna wersja. Czy pan prezydent spotykał się może z synem pana Andrzeja Leppera, żeby usłyszeć, jak czuje się dziecko ofiary?